Gdy słońce wstaje, nowy dzień się śmieje.
Witam pięknie i serdecznie wszystkich na kolejnych myślach z trzeciego tomu różnych myśli moich, takich na, na żywo, na online.
W sercu mam ogień, co nigdy nie zgaśnie. Idę przed siebie, choć czasem wieje.
Wiemy z wiedzy Ojca Pio, że w kosmosie istnieje życie na wielu, wielu, wielu planetach. I nie ma jakiejś centralnej planety, jakieś nie wiadomo co tam ezoterycy sobie wymyślają, bo, bo galaktyk i skupisk galaktyk jest miliardy miliardów. Więc nie ma jakichś tam centralnych planet i tak dalej. To są wszystko bujdy na resorach. Życie jest wszędzie. Ojciec Pio powiedział, że prawie przy każdej gwieździe, inaczej mówiąc słońcu po naszemu. <clears throat> Niektóre są, większość jest podwójnych, obok dwa słońca sobie krążą wokół. Także <laughs> może nawet i mają tam ciekawie, jeśli pomiędzy nimi jest, jest jakaś planeta, to cały dzień <laughs> mają dzień, bo jedno słońce jest z jednej strony, a drugie z drugiej. Ciekawe. No ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że aniołowie, którzy wyszli z nieba, wszyscy jakby stworzyli sobie to drugie niebo, w którym teraz jesteśmy my, i wszyscy szukają zbawienia. I Ojciec Pio powiedział, że jedynym celem człowieka na ziemi jest się zbawić, poszukać Boga i się zbawić. Nie ma innego celu. To wszystko, że mamy tam zawody, pracujemy, że ładnie wyglądamy, czy brzydko wyglądamy, czy chodzimy w worku, albo y, jesteśmy na wybiegu gdzieś tam mody, <laughs> to nie ma znaczenia, bo to wszystko przeminie. To wszystko, owszem, może nas wiele nauczyć i powinno nas uczyć, ale mimo to wszystko to będzie niedługo poza nami. I ojciec mówił, że wszyscy w kosmosie, tym poza niebem, bo cały kosmos jest poza niebem. Niebo jest zupełnie w innym miejscu, chociaż Bóg daje energię temu kosmosowi, no bo kto da? My nie jesteśmy na tyle bogami, <laughs> żebyśmy sami z siebie mogli siebie stworzyć i jeszcze energię dać światu. Nie ma czegoś takiego możliwego, tylko Bóg to ma w sobie. Jest wieczny, nieosiągalny, a jednocześnie prosty jak uśmiech dziecka.
Więc wszyscy się chcą zbawić. Mają różne technologie, wyższe od naszej oczywiście i niższe są planety jeszcze. Są takie, ojciec Pio mówił, że jeszcze dusze słońca nie widziały. Tak zaszły nisko, że do dzisiaj słońca nie widzą. Muszą się tyle naczekać, nacierpieć, żeby odzyskać blaski i wejść w, w jakąś społeczność, która będzie uczyła taką duszę kultury, mądrości i tak dalej. To nie są proste sprawy, ale tak jest. I każdy jest osobisty, indywiduum. Nie ma, że jeden drugiemu jakoś jest przedłużeniem drugiego. Nie, nie ma. Każdy na przykład jak się urodzi w jakiejś rodzinie, chociaż nawet bliźniacy jednojajowi, to każda dusza jest inna. I siostra Faustyna też tam mówi o różnych rzeczach, ale ja zaznaczam, że siostrę Faustynę y, troszkę pozmieniali jej pisma. Ojcu Pio też pewne myśli zmieniali, bo pytałem sam osobiście go. Jana od Krzyża też pozmieniali, bo imprimatur, Kościół i tak dalej. To musi być tak, jak Kościół chce, a nie tak, jak Bóg chce. No tu są pewne pomyłki, pewne uproszczenia, a nawet skreślenia pewnej wiedzy. Franciszka z Asyżu, jak już mówiłem, ojciec Pio mi to powiedział, schowali pisma. Schowali jego pisma, do dzisiaj są niejawne, nie ma ich. Gdzieś tam leżą, ale ojciec coś tam mi sugerował, że być może kiedyś zostaną odkryte. Kapłani oczywiście zakryli. Potem namnożyli różnej wiedzy, takiej niepotrzebnej, o tych dogmatach, o tych wszystkich, co ojcowie Kościoła tam bzdury plotą. Do dzisiaj tym ludzie żyją, nie? Tomaszem z Akwinu szczególnie, chociaż jest w niebie już. Bo schodził do pewnego księdza przez ojca Pio tam w Nowej Hucie. Ale długo minęło, no to <laughs> trochę to, to trwało, nim się, nim się oczyścił. I dzisiaj Kościół jednak już troszkę tym Tomaszem z Akwinu nie żyje. Jan Paweł drugi, pamiętam, kiedyś powiedział takie dość ciekawe słowa. Tomasz Tomaszem, ale nad Tomaszem jeszcze Pan Bóg jest. No, miał rację. Więc szukajmy duszy Boga. Albo inaczej. Naszą duszą szukajmy duszy Boga, ducha Boga. Ducha, dusza to to samo, chociaż <laughs> niektórzy tam rozdzielają to tak samo jak psycholodzy, psychoterapeuci rozdzielają pewne energie, reiki i tak dalej. Tu taka energia, tu taka. No tak, ale to wszystko nie o to chodzi. Zupełnie nie o to chodzi.
To czytam parę myśli. Tam, gdzie ludzie są ze sobą, tam, gdzie ludzie ze sobą walczą, świadczy o tym, że jest to cywilizacja na niskim poziomie, że nie ma pośród nich wolności, jedności i miłości. To jednak nie zamyka drogi nikomu, kto chce być indywidualnie doskonały w miłości i przypodobaniu się jej. Droga wzrostu i spokoju jest otwarta dla każdego indywiduum. Miłość jest największym luksusem na tej ziemi. Są jej zalążki. Im więcej by jej było, żylibyśmy coraz bardziej komfortowo i to pod każdym względem. To, co ojciec Pio mówił właśnie, że miłość jest najważniejsza i wszystko, gdy się robi z miłością, wszystko jest najlepsze wtedy. Ale ludzie nawet nie wiedzą, jak miło jest jej szukać, a co dopiero dawać. Masz być coraz lepiej. Ma być coraz lepiej, a nie gorzej, mówił ojciec Pio. Prawda jest taka. Nie widzimy aktualnie w kosmosie Boga, ale to nie znaczy, że jest nierozpoznawalny. On chce dać się poznać każdemu, lecz za tą rozkosz trzeba zapłacić staraniem. Nie będzie to jednak tak proste, bo ten nieoryginalny świat składa się z zasłon. I ojciec Pio mówił, między innymi ciało ludzkie jest tą zasłoną właśnie, jest powłoką na duszy, bo w niebie mamy oryginalne ciało, które jest połączone z duszą, to jest jakby jedność. Tutaj też w zasadzie ciało ludzkie jest jednością z duszą, no bo wszystkie reakcje i tak dalej, potem idziemy spać, jakby się wyłącza dusza i jest jakby zespolona, ale co z tego, jak jest niewiedza w ciele, mózg jest za słaby, nie daje rady, zmysły nasze nie potrafią się nawąchać niebiańskich kwiatków, a dopiero ziemskich. Więc nic nie czujemy, nic nie widzimy tak naprawdę. Jesteśmy ślepi na transcendencję. Tak, tu na ziemi to owszem, spacer i te inne rzeczy to są w miarę, w miarę, ale to, nie, to nas nie zbawi. Natomiast świadomość, podwyższona świadomość nas zbawi. Wtedy możesz iść na spacer, siąść sobie na ławeczkę i sobie śpiewać piosenki, jakie chcesz, ale z miłością i dla Boga. To wtedy wszystko gra. To tyle na ten czas. Do następnego.
Gdy słońce wstaje, nowy dzień się śmieje. W sercu mam ogień, co nigdy nie zgaśnie. Idę przed siebie, choć czasem wieje. Wiara mnie niesie, jak skrzydła jasne. Wiara, nadzieja i miłość w nas rozświetla drogę w każdy czas. Gdy serce śpiewa, to życie lśni. Razem spełnimy najpiękniejsze sny. Nieważne chmury, deszcz czy zawieja, w sercu mam światło, to jest nadzieja. Ona jak gwiazda wskazuje drogę. Nie dam się smutkom, przed siebie pobiegnę. Wiara, nadzieja i miłość w nas rozświetla drogę w każdy czas. Gdy serce śpiewa, to życie lśni. Razem spełnimy najpiękniejsze sny. Miłość to siła, co łączy nas, sprawia, że nawet w ciemności zobaczysz blask. Podaj mi rękę, zatańczmy dziś. Razem możemy szczęśliwie żyć. Wiara, nadzieja i miłość w nas rozświetla drogę w każdy czas. Gdy serce śpiewa, to życie lśni. Razem spełnimy najpiękniejsze sny.